Heja kochani, witajcie w Full H D. Wiem, że moja twarz jeszcze nie jest do końca y, odpowiednia, także troszkę się przysłonię. Ale już jest, y, wiecie, jestem troszkę bardziej blada niż jeszcze te parę dni temu, więc skorzystam z tego i troszeczkę dla was nagram, tylko muszę się chyba jeszcze minimalnie y, odsunąć. Jeśli tylko moja skóra na twarzy będzie bardziej do kamery, no to będziemy sobie powoli wracać do tego nagrywania w lepszej jakości. Słuchajcie, co wam przychodzę powiedzieć. Zrobiłam kolejne badania. Dzisiaj pojechałam. Eee, właśnie rano byłam w laboratorium i oddałam właśnie próbki kolejne, żeby zrobić no właśnie zonulinę, badanie ogólne, właśnie mikrobiotę jelitową i tam jakieś coś tam, jakieś resztki pokarmowe, coś tam wiecie, wiecie z jakich próbek, nie będę tutaj mówić. W każdym razie badania na jelitka mm, i bardzo jestem z tego happy, bo w sumie długo mi zajęło jakby no to załatwienie tego, ale w końcu się udało. Bardzo mi zależało na tym, żeby to było wcześniej rano, żeby to nie była, wiecie, dwunasta, mimo że tam nie było jakichś takiej, wiecie, rygorystycznych e, jakichś, e, no, wytycznych, ale chciałam po prostu, wiecie, rano, tak jak należy, e, bez jakichś udziwnień i udało mi się. Także jestem bardzo happy. dwadzieścia pięć dni muszę czekać na wynik. Także kochani, no długo. Jest progres, jest sukces, jest nadzieja. I dajcie znać właśnie, jak wy, yy, jak mnie widzicie teraz, to czy jest lepiej. <laughs> Bo ja uważam, że tak, bo przynajmniej jestem taka bardziej blada na twarzy. Oglądam sobie, słuchajcie, Hotel Paradise. Staram się ten sezon jakoś przebrnąć, dlatego że no nie, nie, nie jakby nie czuję go do końca. Nie, nie czuję go do końca i staram się jakoś przebrnąć e, właśnie ten sezon, żeby go obejrzeć. E, no i co? Byłam właśnie na tym mieście, załatwiłam, byłam też w Kauflandzie. Aha, w tym filmie, słuchajcie, będzie food haul z Auchan, bo przyszło moje zamówienie właśnie tych specjalistycznych moich rzeczy i nagrałam was, wam właśnie ujęcia, do których pewnie voice over dogram, tak jak zawsze to ostatnio robię. Więc będziecie mieli troszkę lepszą jakość, bo nagrałam kamerą, bo sobie ją naładowałam. Jakiś kosmyk tu niesforny, widzicie? <laughs> I nagrałam właśnie wam te zakupy. Zamówiłam sobie mleka, zamówiłam sobie jogurty, właśnie wszystko roślinne na zastępstwo.
Yy, I będę chciała po prostu jakoś, wiecie, ten wapń i te, to, co jest normalnie w mleku krowim czy w jajkach, to będę chciała po prostu to znaleźć gdzie indziej, bo zauważam po prostu progres na plus i muszę się tego trzymać i naprawdę, no, to jest dla mnie lepsze. Ewidentnie, wiecie, trzeba słuchać swojego organizmu, jeśli organizm yy, po prostu daje znać, że jak czegoś nie ma, to się czuje lepiej, no to nie będę, słuchajcie, z tym walczyć, tylko będę się słuchać. I, i to, co, co wiecie, wyrzuciłam, to zastąpię. Także, no, jestem, jestem zadowolona. Yy, aha, i co wam chcę powiedzieć, zanim przejdziemy do food haulu. Słuchajcie, jest znowu problem z tym kotem. Ja już go widziałam, słuchajcie, kolejny dzień. Spotkałam go w tej bramie. Ten, co wam opowiadałam, że po prostu błąka się tutaj jakiś kot. Normalnie ma obróżkę, normalnie ma taki medalik, taki przypięty jakby, wiecie, do tej obróżki. No jest ewidentnie kotem domowym, bo jest taki mega zadbany, puchaty, taki, taki wiecie, no taki, no taki zadbany kot domowy. I mówię, kurde, no co tu, coś muszę zrobić, bo wiecie, inni ludzie nie reagują, po prostu nikt i tego kota nie szuka, jakby nie ma nigdzie porozklejanych, wiecie, zdjęć z numerem telefonu, a to jest na pewno ktoś z tego osiedla, bo tutaj nie da się tak łatwo wyjść i kot jakby nie ma stąd wyjścia na zewnątrz. Eee, także to i mówię, kurde, dobra, dam posta, tylko popełniłam błąd, bo nie zrobiłam zdjęć, bo jakoś tak, wiecie, czasami nie myślę i, i nie zrobiłam zdjęć i muszę jak najszybciej właśnie, e, jak go spotkam znowu, to zrobić zdjęcia, bo e, jak wrzuciłam te posty, to właśnie administratorzy mi dali znać, że lepiej właśnie ze zdjęciem, jakie jest ogłoszenie, bo wtedy bardziej właśnie widać, jak ten kot wygląda. No i słuchajcie, mówię, kurde, znowu chodzi, znowu tutaj, wiecie, bo on robi sobie taki obchód, nie? Wychodzi z bramy przez garaże właśnie i idzie sobie na obchód. Tutaj robi sobie, wiecie, swoje rzeczy i jak jest na przykład leje, albo jest zimno, tak jak teraz, czy zbliża się wieczór, to wraca tu do bramy, ktoś mu otwiera, wiecie, ten i schodzi znowu na parking i tam pewnie nocuje, no nie? Yy, bo tam jest, wiecie, sucho, ciepło i, i, i ciemno, także yy, nocuje tam. Yy, no i nie wiem, co z tym zrobić. I słuchajcie, odezwała się do mnie jedna dziewczyna, że w razie co może podejść z takim czytnikiem, który się przykłada do, yy, do kota, <laughs> żeby sczytać chip, jeśli ma. Podejrzewam, że ma, no bo to jest taki typowy jakby kot domowy, taki zadbany, więc myślę, że raczej ma. I powiedziała, że nie ma problemu, że jak coś jutro może przyjść i yy, <clears throat> bo też jest z tego, z tego mojego, z tej mojej okolicy, że może przyjść i może szczytać tego kota, ale W międzyczasie inna dziewczyna, która też tutaj mieszka, dała zdjęcie i podpis, czy to przypadkiem nie ten kot, bo ona już parę miesięcy temu właśnie u siebie w, w, na tarasie, bo tu są takie tarasy, wiecie, też, które są przy ziemi, nie? Że takie ogródki jakby, nie? I że ona u siebie właśnie widywała kota i też w końcu podziałała i skontaktowała się z właścicielem i właściciel jej powiedział, że ten kot jest kotem wychodzącym i że on nie zamierza tego zmieniać i że ten kot będzie wychodził. I mi się wydaje, że to jest ten sam kot. Chociaż ja wcześniej w poprzednich latach, bo ja tu jestem trzeci rok, w poprzednich latach absolutnie nie było takiej sytuacji, więc no ten kot musiał albo chodzić gdzie indziej, albo zaczął teraz wychodzić, no bo nie wiem w sumie. W każdym razie y, bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne, że to jest ten sam, bo ja nie mam tak, wiecie, pamięci aż tak, y, ale wydaje mi się, że właśnie, bo on też ma takie paski, wiecie, idą mu takie paski y, i też kolor podobny i łapki białe, więc jakby dużo cech, które się zgadzało, tylko że ta dziewczyna powiedziała, że chyba fioletowa jest obroża, a ja zapamiętałam, że różowa. Ale no jednak to są te takie typowo dziewczy- dziewczyńskie kolory, więc obróżka dla dziewczynki kota yy, może być i różowa, i, i fioletowa, więc yy, no jestem wręcz pewna. I powiedzcie mi w takim razie, skoro by się okazało, że to jest ten sam kot, właśnie ten kot wychodzący, którego wypuszczają, to co można w takiej sytuacji zrobić? No bo ten kot, no ja, ja nie wiem, on tutaj, wiecie, chodzi po krzakach. Zaczął polować na myszy, wyobraźcie sobie, bo my tu mamy śmietniki. I niestety, no, y, ludzie po prostu tak źle wyrzucają te śmieci, że one są czasami rozbebeszone. Tego jest tyle, tego się nawarstwia i przyciąga to yy, właśnie, przyciąga to niestety myszy. Yy, więc zaczął pol... <laughs> Słuchajcie, którymś razem właśnie go spotkałam, jak w pyszczku miał, nie? Także <laughs> no to jest dla mnie ciężkie, bo to jest dla mnie, bo to jest dla mnie, słuchajcie, pierwsze takie zdarzenie, bo ja nie miałam ani kota, ani psa nigdy, więc ja nie znam się, nie znam się i nie wiem, co, co, co trzeba robić w takiej sytuacji, ale dajcie koniecznie znać właśnie, no co jeśli faktycznie to będzie ten kot wychodzący i, i właściciel, który stwierdzi, że nic z tym nie zrobi. Co, co dalej? No bo jakoś tak, wiecie, co ten kot ma pić, jeść, jak on tu chodzi? Co on ma po deszczu chodzić? No, no nie wiem w sumie. <laughs> Chować się po tych garażach, no przecież nie po to ma, wiecie, dom, żeby spać na zimnej podłodze, po prostu gdzieś w garażu, w kącie, w kurzu. No, no nie wiem. Także zachęcam was do pisania komentarzy właśnie, żebyście mi doradzili, bo ja kompletnie się nie znam. Czy dać mu jakąś miseczkę z wodą, czy po prostu dziennie zadzwonić na straż miejską.
No po prostu dajcie znać, bo ja, yy, słuchajcie, nie, jakby nie mam możliwości go wzięcia do siebie, nie mam możliwości go wzięcia na ręce, po prostu, bo nie, nie wiem, jak on zareaguje, nie? Yy, no, no nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem i wolałabym jakoś tak, wiecie, to zrobić profesjonalnie <laughs> i bezpiecznie. Więc zachęcam Was do komentarzy. A, te, a tymczasem zapraszam Was na... Ja idę oglądać Hotel Paradise, kolejny odcinek i potem jeszcze w ogóle dajcie znać, czy oglądacie Ślub od pierwszego wejrzenia, nowy sezon, bo ja oglądam i po prostu <laughs> naprawdę są znowu takie pary, które na pewno, znaczy na pewno, no nic nie jest pewne, ale wydaje mi się, że nie będą dobrze dobrane, nie?